Witam Was, moi kochani, na dzisiejszej lekcji matematyki. Tematem jest oczywiście dodawanie pisemne. A więc tak. Mamy tutaj działanie 234 plus 64. I teraz jak to zapisać w słupku? Najlepiej pisać to od tyłu. Jak są małe liczby, można tak opisać. Ale jak będą większe, to można się pomylić, więc polecam pisać od tyłu. Więc piszemy 4, 3, 2. No i wychodzi 234. I teraz 4, 6. I tutaj piszemy plusik, żeby było wiadomo, co robimy. I tutaj podkreślamy po to. I teraz tak. Dodajemy te liczby. Czyli 4 plus 4 to jest 8. Piszemy ósemkę pod tym. Teraz kolejne dwie liczby, czyli 3 plus 6 to jest 9. I piszemy dziewiątkę też pod tym. I kolejne dwie liczby, ale tutaj jest tylko jedna liczba, więc przepisujemy tą liczbę, no bo tutaj nic nie ma, więc nie możemy nic do tego dodać. No i mamy gotowy wynik 298. Teraz mamy przykład B. I też piszemy sobie to od tyłu, czyli 5, 3, 6, 4 plus 5, 8, 7, 9. I podkreślamy sobie to. I teraz dodajemy te dwie liczby, czyli to jest 10. Ale nie możemy wpisać tu dziesiątki, ponieważ mogą tutaj być tylko liczby od 1 do 9. I co robimy z tą dziesiątką? Już mówię. Oczywiście później będziecie to robić w głowie zapewne, ale ja to teraz, żebyście zrozumieli, rozpiszę tutaj. Więc piszemy sobie tutaj dziesiątkę. I tę dziesiątkę musimy rozbić na cyfrę dziesiątek i jedności. Więc w tym wypadku cyfra dziesiątek to jest 1, a cyfra jedności to jest 0. I cyfrę jedności piszemy sobie pod tym, czyli 0. A cyfrę dziesiątek piszemy sobie tutaj nad kolejnym. Czyli jedynkę piszemy sobie tutaj nad trójką i ósemką.
No i to tyle z tego działania tu. A teraz przechodzimy do trójki, ósemki i tej jedynki do pisania. Więc tak, 3 plus 8 to jest 11. I dodajemy też tą jedynkę, która jest tutaj. Więc to jest 12. No i dwunastkę też sobie tak samo rozkładamy. Czyli to jest cyfra dziesiątek, a to cyfra jedności. I cyfrę jedności tak samo przepisujemy, to znaczy piszemy tutaj pod tym. Co robiliśmy to działanie, to pod tym, a cyfrę dziesiątek tutaj dalej, czyli też jedynka w tym wypadku. No i tutaj tak samo dodajemy to razem z tą jedynką. Czyli 1 plus 6 to jest 7, plus 7 to jest 14. I 14 robimy tak samo. Czyli cyfrą jedności jest 4, więc 4 piszemy tutaj. Cyfrę jedności, bo tutaj są zawsze cyfry jedności, jeśli jest więcej niż liczba od 1 do 9. A tutaj piszemy cyfrę dziesiątek, czyli też jedynkę. No i dodajemy. 1 plus 4 to jest 5, plus 9 to jest 14. Więc tutaj piszemy czwórkę. No i z racji tego, że tutaj nie ma już nic, co byśmy mogli pododawać, no to jedynkę po prostu piszemy tutaj dalej. No i wyszedł nam wynik. 14 420. I zrobiliśmy dwa przykłady z dodawania pisemnego. To by było na tyle tego filmu i możecie pisać w komentarzach, co wytłumaczyć kolejne. Pa, pa!